Witam, witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Spartanin i dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z The Lord of the Rings, tak, więc zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam zademonstrować to, co poczyniłem między odcinkiem pierwszym a drugim, czyli tym, który teraz kręcę, to jest drugi. Tak, drugi. Więc na początek kilofek, mam kilofek z tego. Diaksowy kilof, bo weszłem na wieżę i niedługo się tam też wyruszymy i zobaczycie, o co chodzi mi, że tam jest, na wieży są diamenty i ogólnie wszystko, więc dobrze. Tutaj jest taka mała farma, tutaj będzie magazyn, tak mniej więcej, a tam jest kopalnia i opuść i tak dalej, i tak dalej, tu łóżko i tak dalej. Więc na początek, tutaj mi niedawno wybuchł creeper, jak widać. Tutaj wszystko wycinam. Dlaczego się spytacie? Dlatego, że po prostu chcę tutaj zrobić domek, tak, ja chcę tutaj zrobić domek nad tym oto zjawiskiem, bo nie wiem, na co to jest, nie wyruszyłem, nie byłem tam w ogóle. I ja tutaj chcę zrobić domek, bo będzie epicki pewnie. Tutaj mam niedaleko tyle owiec, że chyba zrobię z wełny domek. I wyruszymy do tamtej wieży, tak? Bo w tamtej już byłem i pod koniec odcinka pokażę wam, co mniej więcej zrobiłem i co będzie jeszcze do robienia w tamtej wieży, a idziemy teraz do tej wieży. <clears throat> Co by tu powiedzieć jeszcze? Miałem w ogóle tak po prostu masakra, bo ja chodziłem cały czas z pół serduszkiem, bo nie miałem jedzenia, a dopiero niedawno wyruszyłem na wyprawę i trochę mi się właśnie kurczaków pozabijałem i widać, jak widać, zostało mi tylko dwa kurczaki upieczone, dwie, no, czy jak to się zwie, no i jakoś to jest, no, widać dynię. Dynię też miałem w samej wieży dosiągłem. O, tam jest coś ciekawego. Aha, to jest fajne, tam też są bardzo dobre rzeczy. Nie, o ile pamiętam, siekierą się szybciej ścina dynię, taka ciekawostka. Dobrze, wyruszmy do tej wieży. Okej. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Okej, szkielecik. Rozwalimy to, bo było gówno potrzebne. A, nasiona i deski, dobra. Co poziom jest lepiej, więc powinno być lepsze materiały, ale też jest gorzej, więc... Bo mi trochę to no, ale to jest dobrze, że oni tutaj nie wyjdą <laughs> i mogę ich wszystkich pozabijać. Exp się trochę dostanie, zaraz niedługo nie zrobię enchanting i enchanting, no, enchanting i będzie dobrze. Okej, to jakiś otwór tam jest otwór. To, same gówna, dobra. Jestem sobie, co szybciej się nagrowało, idziemy dalej. <clears throat> No, chodźcie.
O, jakiś tam pająk na wypasie widać. O, taki jest. O, o. O, fuck. Co on robi? Jakiś dziwny zombie. Co to? What the fuck? Strzela fireballami. Fireballami. Roll forever. Ja pierdolę. Muszę zniszczyć. Właśnie nie wiem, o co chodzi z tymi takimi zwierzętami, co właśnie mają wokół takie aurę, taką wiesz, taką gwiazdki i inne pierdoły, jak było widać tutaj. Napiszcie w komentarzu, o co w tym chodzi, bo po prostu głupieję od tego. Dobrze, idziemy dalej. Boję się dalej, jak tak była masakra? Bo masakra to będzie dopiero dalej. Fuck, ty szkielet. O, ten trujący pajączek. O kurwa. O kurwa. Czemu on tak pierdalają do góry? Muszę iść tam zniszczyć spawner, ale nie mogę, bo tu jest... Muszę szybko zjeść, ale szybko zużywam głód. Ech. Dawaj. Zdychaj. What the fuck? Co to było? Jak widać, masakra totalna, nie chcę nawet przeklinać, bo... Szkoda mi. Jabłka. Tyle na jabłka, aha. Mądre to nie jest. Ale już nie chcemy to sobie. Łożysz tu jakiś szkielet na wypasie. O, dropnął nam... O, sharpness 2. Ciekawe. No, to jak dropią takie rzeczy, to mogę takie coś rozwalić. Zjem kolejne jabłuszko. Zdychaj, zdychaj, dziadu. Wow, w dupę są szkielety. Przykro mi, że przerywam wam codzienną rundkę, ale muszę was pozabijać. Du, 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 du. Gdzie zdychajcie. Masakra. A co, a na górze jest boss, ja tam do niego nie pójdę. To wezmę szybko te rzeczy, które tam są i będę uciekł. Nie będę, nie będę przeklinał. I widzicie, jak jest trudno, a w tamtej wieży też było <laughs> jeszcze gorzej. O, w dupę. Dobrze, że mam mieczyk Sharpness 2, bo to mi się nawet przyda. Okej, coś to idzie.
Dupę jeża zdycha. Co ty myślisz, co ty myślisz? No, tutaj było mniej ludzi, to dobrze. Znaczy mniej stworków, to pierdolę. O, melony, o, to mogą się nam przydać nawet. Chciałbym coś do jedzenia, bo już mi się kończy, a mi się nie będzie regenerowało i będzie masakra. Chodź tu, zombiaku, wydrop mi trochę piachu. Chodź tu, zombiaku, wydrop mi trochę piachu. O, miecyk, daj miecyk. Nie dałeś mieczyka, aha, jeden. Okej, okej, szybko, szybko zżeramy to. Szybko tracimy w ogóle to jedzenie. Masakra, musimy coś, jakieś jedzenie, żeby było tutaj. Z góry spadają. Kurwa, zdychaj, dziadzie. Hehe. Kurwa, ale mało. O fuck. O fuck. Zaraz dednę. Też mi dać. Czy myślisz, małego zombiaka? O fuck. Żyj to szybciej, regeneruj się szybciej. Będzie mały zombiak, to będzie przejebane. A, zdychaj. Masakra. Ja tylko 3 poziomy. A już nie daję rady. Kurwa, kurde. Trzeba to coś z tym zrobić. O fuck. Napierdalał. To przyjdzie za mały zombie, jak to będzie. O, spadł. Kurwa. Proszę. Rybka jest, rybka jest moc. A! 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 Kurwa. Musimy szybko po swoje rzeczy, bo... Myślałem, że dam radę, ale nie. Jednak nie. Tam się wieży dodałem 5 razy, to w sumie i tak jest lepiej. Ale i tak zaraz będzie ciemno, fuck. Szybko muszę iść po swoje rzeczy. Szybko.
Ech. Masakra. Masakra. Na dole też są jeszcze. Świetnie. Jasne. Pierdolę się, macie w dupie. Mam cię w dupie, hej. Modlę się, żeby zbugowało nam się jedzenie. Byśmy tak szybko nie tracili. Gdybym miał więcej jedzenia, no ale cóż. Następnym razem chyba sobie wezmę 3 staki, jak będę mógł. To będzie chyba dobre rozwiązanie. No, miałem 20 level. Okej. Chyba wszystko wziąłem. Teraz mam szósty. Lol. Stych, nie chcę się tam bawić. Kurwa. Sharpnessek jesteś. Co? I co? Jesteś siebie zadowolony? Jesteś siebie zadowolony? Nie. Cholera ja. No chodź tu. To jest. Ja mam 25 strzał. To może trochę postrzelamy z łuku. O, będą się napierdalać. To jeden szkielet przyjdzie i go zajebie. E? Okej, napierdalajcie się. Cześć. Muszę szybko coś zjeść, bo zaraz wkurwię się. Dżunglu szkielet. Ej! Ciekawe, jak to szkielet wygra. O, szkielet na wypasie. Lol. Niech się napierdalają. Same szkielety. Znowu szkielet na wypasie.
Ta, takie portki to sobie mogą w dupę wsadzić. Chcę coś do jedzenia. Pff, ale fajnie wyglądam. O, już nie mam seta. Będzie ciężko, będzie ciężko. To pajęczyny. Lol. Znowu zdechnę, jeżeli nie będę miał jedzenia. Nie mam jedzenia. Boże, są szkielety tutaj. Schodzą się. Zdychaj, dziadź. Pierdolę was wszystkich. Idę na hardcore. O, pajączek. Okej. Było, od razu pojawiły się hordy. Ło, trzy bloki diamentów, tego nie mogę stracić. O fuck, zaraz boss. Fuck. Okej. Spieprzamy na dół. Spieprzamy stąd. Musimy to stąd spieprzyć. Protection 2, oczywiście zakładam. Trzy bloki diamentów, ale wykorzystamy oto tę perełkę, która jest magiczna. Tak, magiczna! Ho, ho. Dobrze, że ją zdobyliśmy, bo tak to byśmy nie wrzucili. Czy byśmy mogli dom ładnie wycelować? Proszę, nie zesmij gdzieś debilnie. Kurwa! Bliżej jest przynajmniej. Czemu mnie to zawsze spotyka? Nie mogę stracić 3 bloków diamentów za wszelką cenę, nie mogę. Widzicie? I właśnie <laughs> z tego miałem diamenty. Pana perła. Myślałem, że chociaż będzie to bezpieczniejsze, ale jednak nie. Już więcej tak nie będę popełniał tego samego błędu. Zlałem się wszędzie. Głucho wszędzie. Co z nami będzie? Co z nami będzie?
Okej, to chyba wszystko. Jeszcze wełna, nasionka. I chyba to na tyle. A, jeszcze nie, okej. Nie, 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 nie. To i to. Jest, są trzy bloki diamentów. Tyle, że nie mam żadnego mieczyka. Dobra, mniejsza z tym. Zrobię sobie diamentowy. <laughs> Będzie lepiej, jeszcze sobie go zenchantuję, ale muszę mieć wyższy level. I ogólnie więcej wszystkiego. Sorry, że tak nie mówiłem. W ogóle, tak wiecie, cały czas, ale po prostu nie chciałem przeklinać <laughs> i wiecie, o co chodzi. Dobra, idziemy do domu, prześpimy się i wyruszymy jeszcze na jedną wyprawę. Mam nadzieję, że będzie udana i że nie dedniemy. Okej, wróciliśmy. Diamenty tu, wszystko tu, wszystko włożymy tutaj. Co będziemy się... Może mamy miksturek robienia, to jest dobrze. Leży to, to, to. O, Smite 3. Właśnie wypadła mi ta książka z jakiego takiego jednego wypasionego stwora, jak ja to nazywam. Dobrze, mamy tyle tych kości. To będziemy mieli tyle jedzenia w bród. Okej. Teraz. I jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Okej, zbieramy. Jeszcze raz, jeszcze raz. Okej. Czyli nie zbierzemy. I teraz na pewno będzie mi dużo jedzenia. Teraz to możemy sobie iść. Chlebka się zrobi. Dobrze, w sumie to najdobrze tam poszliśmy, bo mamy przynajmniej te jebane kości. Okej. Okej. O, konika by pasowało znaleźć, co nie? Byśmy szybciej wszędzie docierali, zjechali i tak dalej, i tak dalej. Więc to najwyżej, o, chyba starszy, to się jemy. Tutaj ładnie, tutaj też i pójdziemy. 32 to będzie chyba 16 chlebów, czy tam 8, nie wiem. 10, jeszcze lepiej. Okej, tu nie. Okej, tu. I ja się właśnie zastanawiam, jak się robi ten. Tak się robi? To jak to się nazywa? Fuck sake. Tak się robi? Nie. Właśnie zastanawiam. Ten nie placek, tylko...
Boże, nie wiem. No, dniowe ciasto. Może po prostu tak. Nie, a tak? Nie. O Boże, a tak? Nie. A tak? Nie. Tak nie. A może tak? Nie, nie wiem. To najwyżej później się zobaczy. Tak. Później się to zrobi. A, zapomniałem powiedzieć. Zrobiłem już, znaczy się pierścień do Władca Pierścieni, ale w tym odcinku nie wyruszymy. W następnym zrobimy domek, a w czwartym odcinku bodajże wtedy zrobimy wyprawę do właśnie świata Władca Pierścieni, więc czekajcie na czwarty odcinek i trzeci też, bo w końcu będziemy budować domek. Bo musimy mieć przecież jakiś... Okej, to będzie około chyba 23, 9, 18, 27 diamentów, czyli chyba już zrobimy, wiecie. Okej, 27, miałem rację. Diamentów to jest tak fuj dużo. Fu, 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 fu. I tak dalej. Przeklinam ze szczęścia jakby co. I teraz tak, kill off. Na pewno mieczyk. A zbroi na razie nie będziemy robić, bo może nam się przydać oczywiście to wszystko. To się schowa, to się to też... Nie, to też go się nie chowa. To też... No, to tego się nie schowa. To się weźmie tu. Mhm. I... Aha, okej. Pierścień się schowa. A bo wiecie co, zrobię już seta diamentowego, nie diamentowego, tylko zrobię sobie cyckochron, jakby to nazwać, od słynnego youtubera. Zrobię sobie już tak diamentowy. Od razu lepiej. Dobra. Więc chcę zobaczyć w ogóle, ile my tu już mamy nagrania. W końcu ile? O, 21 minut. <clears throat> No to chyba. Na dzisiaj to chyba koniec. Chciałem jeszcze wyruszyć. No w sumie to dobra, idziemy. Zrobię wam dzisiaj 30-minutowy odcinek, bądźcie zadowoleni. I... Dobrze, to ja, bo ja jeszcze chciałem. Tam jest też fajne coś. Znaczy się, to jest pewnie też taka pułapka, bo kiedyś grałem na tym modzie. Ale to później, może też w następnym odcinku zobaczymy, ale ja chciałem iść do tamtej kopuły. Tak, do tamtej kopuły, zobaczymy. O, i tam jeszcze coś jest też. Są pułapki, ale ja wiem, że to są pułapki, ale wiem, jak je ominąć i może dostaniemy coś w zamian. O, tam co tam jest? Okej, myślałem, że tam jakaś platforma, a tu takie drzewko. Aha, tam dalej mamy bagno. O, to jeszcze lepiej. Tu mamy chyba... Okej, czyli mamy tak. Zimowy, tropikalny tam dalej. Tu bagno już mamy. O, chyba tam jest nadwiedźma. I...
Bagno to. I to chyba było. O, widzicie diamenty. Ale patrzcie, co się dzieje, jak zrobimy tak. I patrzcie, co się dzieje w środku. Właśnie, lawa. Nie się to rozlewa. O, tu gdzieś. Tu wszędzie jest lawa, a w środku została taki otworek. Chciałem wam pokazać, ale jak to zrobić? Cholera. Weź się do tego drewna. O, coś tu ciekawego jest, chyba kamień. O, mniejsza z tym. O, fuck, pali się. Dobra. O, i to tak, okej, już pokażę wam. Weźmiemy sobie to. Przerobimy tak. Zjemy sobie już zapas. I zrobimy to tak. O. O. I właśnie, <laughs> jak zobaczycie taką kopułę, to radzę wam tam nie wchodzić, ponieważ widzicie, co się dzieje. Patrzcie, co jest. Po środku nic na razie, ale tam wszystko właściwie zostało i się nie przysypało i ogólnie to jest masakra, bo jak tam wejdziecie, to wszystko właśnie to zejdzie i lawa będzie nam spadała, więc nie wchodźcie tam. Ja sobie to później oczyszczę i sobie wezmę diamenty. Widać, kolejna wieża, kolejna wieża i mamy już trochę dochodu <laughs> z diamentów, jakby to powiedzieć, nie muszę nawet kopać, szczerze mówiąc, ale takie mody też mi się czasami nie podobają, bo odbierają magię prawdziwego Minecrafta, ale z drugiej strony ułatwiają grę i za to też lubię te mody, więc 50-50 wyszło, okej. A zobaczmy jeszcze te studnie. No chyba tu też będzie spadała lawa stąd. O ile się nie mylę. O, widzicie? Okej. Nie, jeszcze to zrobię tak. O. I od razu wszystko będzie spadało. O, lawa, widzicie? O takie coś mi chodziło. Wiecie, jak my to zrobimy? A właśnie tak. I wykiwaliśmy już ten cały system. Okej. Ale zostało się jeszcze to. Okej. Czyli nie powinno być problemu. Ale jeszcze chcę zastąpić to prawdziwym kamieniem. Na wszelki wypadek, by było się palić albo coś. Okej. Więc teraz to możemy zejść sobie na dół. I sobie wziąć to wszystko, co tutaj jest.
Okej, okej. Widzicie, to jest złoto jest. A, mamy zabezpieczoną górę. Okej. Złoto, złoto, złoto. Okej, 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 okej. O, i widzicie, jak weźmiecie te pochodnie, to wszystko będzie spadało i nie da się dostać, więc nie. Będziemy wchodzić do góry. O fuck. Lol. Dobra, jeszcze raz, tym razem. Już mam trochę złota, to chyba nawet zrobię koksowskie jabłko, ale to. Z czasem. Jako to się zrobi. Okej. I teraz to się jakoś to podsadzi ładnie. I koniec. I mamy 9 gold ore, tak, więc... O, fajna wysepka. Taka półwysep sobie. Ciekawi mnie jeszcze ta góra. Ona jest bardzo fajna. Mi to bardzo ciekawi. Widać tam chyba. To jest takie jak z endu, co nie? Takie fajne nawet, dobra. Może w następnym odcinku też tam wyruszymy, ale to będzie... I zrobię wam tego odcinek, nie, to będzie następny odcinek, będzie zbudowania domku, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, ja się z wami żegnam. Był tu Spartanin, więc jakieś emocje dzisiaj raczej nie wykazywałem, ale no cóż, nie będę udawał strachu albo czegoś, przecież to jest tylko Minecraft. Więc żegnam się z wami bardzo serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia i komentujcie, komentujcie i dawajcie lajki, dawajcie lajki.